Hej, witam was w dwunastym odcinku Zagrajmy w G T A trzy. Lecimy sobie dzisiaj z misjami fabularnymi, więc yy, pomyślałem zacząć od misji u, u Asuki, kontynuować wątek yy, gangu Yakuza, więc yy, w sumie to dobry pomysł kontynuować ten yy, wątek, ponieważ dzie- dzięki temu ukończeniu tych misji u, u, Yaku, u gangu Yakuza będziemy mogli zacząć misje kolejne, czyli tym, te misje u... Na przykład y, tę misję u Raya, później zakończymy misję u Asuki, przejdziemy misję u Asuki, później misję u Raya zrobimy. Two-Face Tanner. Pomijamy cutscenkę oczywiście i lecimy sobie z misją Tanner, z zabiciem Tannera, czyli tajniaka pracującego dla, dla policji Liberty City, który jest tajniakiem y, w szeregach gangu Yakuza. Tanner jest oczywiście no, należy do gangu Yakuza, ale zdradza gang z... No nie, co jest? No ej, dobra, to miałem się teleportować. Teleportować tego się teleportować się nawet, no nawet. Pyk, nawet. Samochód, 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 pyk. Pyk, dobra, pach, wątek. Kuzy, wątek Yakuza, okej, dalej, lecimy tutaj, okej, teraz. Będzie goście z bazuki, dobra, bazuki, bazuki, bazuki. Gość nam ucieknie, oczywiście, gość nam ucieknie, dobra, gość nam ucieknie. Mogę się zabić gościa szybko, zabić gościa szybko. No nie, policja durna, wiecie tam. To policja, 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 policja. Czy to? Aj, policja. To, to, no nie, nie, won, pociarny, won. Won mędy, won mędy, won mędy, jest. Teraz misję, z misją do Raja teraz. Idziemy teraz do Raja Machowskiego na misję kolejną. Gdzie mi sobie misję, że trzeba będzie gonić dowody, trzeba będzie gonić gości z samochodem z do, dowodami. Dowody przejąć i później spalić je. Czyli musimy później misję to u Raja Machowskiego. Teraz, teraz idziemy do, do Raja na kolejną misję. Później misję dla... może później dla Yardi, ale nie, no nie wiadomo jeszcze. Po tej misji powinniśmy mieć misję do Nadalowa, ale no... No, poczekam, poczekam wątek z Nadalowym, z Nadalowym dzisiaj, więc...
Można powiedzieć, że poczekamy sobie na tę misję z wątkiem do, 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 do Nadalowa, więc żeby tutaj nie przedłużać. Evidence Dash. Czyli misja z dowody, więc teraz trzeba dobiec dowody, pewien dowody, dowody, dowody. Nie, co jest, co jest, no ej. Cloud, jedź Cloud. Od Cloud, Bryga Cloud, okej. Jedziemy tędy, pyk, okej. Jeszcze z dowodami, gościa dowodami gonić, pyk. O, oczywiście będziemy, będziemy mieli poziom poszukiwania, gdy się, się do gościa zbliżymy, więc... Nawet, nawet... No, nawet, okej. No co jest? No, policjo! Gdzie głupia policja, gdzie głupia policja, gdzie głupia policja? No nie wierzę, no jeszcze policja nas będzie gonić. Ale walić to, policja nam nie zagrozi na obowiązkę, no na razie na obowiązkę, no. Czego się tam, gdzie się tam, gdzie się tam bawi, gdzie się tam bawi, go się tam bawi, gdzie gość. Dowody przyjęli jego, pyk, dowody przyjęli, dowody przyjęli, pyk. Pyk, okej, dowody, dowody, patrz, dowody, pod dowodami, pyk. Dwie z sześciu, tak? Pyk. Sześciu dowodami, pyk. Trzy, sześciu, okej, nawet, no i jeszcze troszeczkę nawet. Jeszcze pyk. Pyk, gościu. Opuścił, no ej, co jest, no, prosecution. Policjo! No, ej, no, gdzie ta paczka jest? Ta paczka jest, ta paczka, paczka jest, ta paczka, okej. Cztery, sześć, no nie ucieknę gościu, ucieknę gościu, ucieknę zaraz gościu. Ach, policja, nie, do, do, do policji. Policja, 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 wyjdzie, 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 policję, policję. Co, bo zaciągnąć dziadu, dziadu tę misję, pyk. Pach, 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 pyk, pyk, paczka, paczka, paczka. Pyk, pięć, sześć, okej. No nie! Policjo, won! Będzie mamy psy na karku, wiecie co, mam psy na karku, wiecie co, mam psy na karku, więc... Wiecie, mam psy na karku, więc raczej... Jest okej. Idziemy dalej na kolejny ten paczkę przejąć, pyk z dowodami, pyk. Pach, okej, paczkę z dowodami przejąć, pyk. Pyk, okej, ostatnia paczka z dowodami, pyk. Wszystkie paczki to będzie w płonący kary i musimy wóz utopić, ale można wóz utopić nawet, więc wiadomo, no.
To nam się przyjmie do dowody, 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 wszystkie, te dowody wszystkie i, i utopić oczywiście nawet, no. Torch the car. Spalić, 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 dowody, dowody. Co jest? Tak. Co kurwa chcesz? Wybaczę, zrobię cięcie i, i, i widzimy za moment. Świetnie już jestem, ponieważ e, ktoś mi przerwał nagrywanie, więc e, przeszedł tutaj, żebym sobie tutaj bazukę, małą bazukę, małą bazukę, pyk. Granacik, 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 granacik. Pyk, chyba nie jest, nie jest nie zachłęcić. Będziemy bliżej, będziemy bliżej, będziemy bliżej. Na molo. Chyba, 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 może na molo go zepchnąć może, pyk. Pyk. Dobra, zepchnąć na molo, pyk, zepchnąć na molo, pyk. Pyk, do wody, do wody, do wody, do wody, do wody, do wody, pyk. Do wody. Pyk. I już, misja wykonana, więc... Yy, idziemy teraz na kolejną misję do Raya, więc... Yy, standardowo robię cięcie. No weźmiemy robię cięcie, lecimy od razu do Dobry Park i na misję numer cztery do Raya. To ogólnie mamy, o, ogólnie mamy u Raya sześć misji, więc raczej te cztery misje wykonane dzisiaj nawet, no. Gone fishing, czyli na ryby, więc misja na ryby. Teraz oczywiście do Belvedere Park. Tak. Będziemy bryka jest, bryka jest tam. Z drugiej strony nie wierzę w to. Aj. Oczywiście. Callahan Point, są to Callahan Point, okej, Callahan Point. Tam gościa wykończyć, jak się gościa wykończyć, dobra, no. Tam gościa wykończyć, więc nawet. No pójść nawet prościej nawet gościa wykończyć, nawet gościa wykończyć nawet. O nie, nie, dobrze, nie wpadać do wody. O, lipa nawet do wody wpadli, do wody, lipa, do, do wody wpadli, więc... Szczęście, oczywiście musimy jechać teraz do tej łódki policyjnej, okej, i zabić gościa. Raya zniszczyć, dobra, no. Musimy zabić partnera Raya, czyli pana Leona McCaffrey'ego, który pracuje z, maf z mafią Leon, która zostaje zniszczona przez nas, oczywiście po zabiciu Salvatora, więc mafia Leon tutaj te, teraz ma, ma kłopoty, więc płyniemy teraz tam na tą, teraz płyniemy tam oczywiście tego głupiego gościa i kończymy na dzisiaj. Odcinka dzisiaj nie kończymy, więc odcinek będzie trwał dłużej nawet, no. Więc no.
Zostało nam jeszcze tam, zebrać jeszcze tam trzydzieści paczek, jeszcze zebrać pięćdziesiąt paczek. Przejście rozwałki, sko skoki unikalne, żeby zaliczyć wszystko. Tak powinno być. Jeszcze nam jeszcze te misje dodatkowe, jeszcze misje strażaka, karetki, policjanta i taksówki, więc to zobaczę nawet to przejście jeszcze. Okej, nawet powinien do gościa, teraz do gościa pek, do gościa pach, do gościa pek. Do gościa pek, który łowi ryby. W wodzie pyk. Pyk. Nieszczęsne ryby. Mam zabić gościa, który ło łowi ryby, więc... Yy... Damage, do tego, do tego, do tego damage od razu. Okej, to nic nie zrobię nawet łódka, pyk. Pyk, gościa, pyk, gościa, pyk, gościa, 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 gościa. Zawraca teraz i gościu wybuchnie zaraz, pyk. Bum, koniec. Teraz oczywiście do River Park, do łódku do River Park. Do River Park, więc y, łódkę teraz oczywiście. No i teraz oczywiście teraz ładnie pogodę, żeby nam pogoda nie przeszkadzała teraz nawet. Zabicie gościa, więc y, dokończyć dzieła i gościa sprzątnąć, więc nawet tutaj oczywiście uff, tą bryczkę, szybką brykę nawet, więc sobie szybką brykę Sentinela, Sentinela, szybkiego Sentinela, pyk. Powolny, więc nawet myślę, że nawet tutaj powinno pójść nawet prościej nawet, no. Blaster, Blaster, misja teraz, misja oczywiście yy, ta misja, ta misja oczywiście to jest, to jest ta misja przed ukończeniem, przed ukończeniem oczywiście wątku Raya, czyli to jest misja taka, ostatnia misja, jeśli chodzi o wątek taki no dość e, specyficzny. Znaczy zabicie gościa, który jest, teoretycznie jest nie, nie, niewinny, ale w, w, prak w praktyce jednak no zagraża Rayowi, który naprawdę stara się go gościa sprzątnąć. Partnera P gościa, P gościa. Spo, spot. O nie, nie wiem, że policja nam nie przeszkadza teraz. Ach, policja, nie po policji. W misji Granta robię się z misji Gashira i Gashira, Gashira oczywiście.
Dobra, about, okej, okej, gościa mamy, gościa, gdzie gościa, pyk. Gościa, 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 pyk, gościa, pyk. To gościa, okej, gościa, pyk, gościa. Pyk. No! Policja durna! No, ych, policja durna, policja, pyk. Nie, gościa, nawet gościa, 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 pyk, gościa. O, gościa, go, gościa, który nam zagraża oczywiście. Rayowi nam nawet, gościa, gościa nas... I koniec! Misji u Raya, więc... Yy, złączymy misję u Raya, to teraz, teraz będziemy sobie z misjami może u... u Kinga Courtneya, to trzeba wóz zniszczyć, zniszczyć, żeby nas tutaj... Nie tego za, zabójcy, który no... Pali wóz, okej, dawaj, no. Tak. To wóz jednak na inny. To chciałem, oczywiście. Może Infernusa, może Infernusika, Infernusika, Infernusik, oczywiście Infernusik, Infernusik, pyk. Teraz nasze radio, oczywiście nasze radio. Nasze radio, oczywiście. Lecimy teraz z misją u King Courtneya. Bling Bling Scramble, czyli misja oczywiście u Bling Bling Scramble, czyli misja, oczywiście misja u naszego kolegi, czyli naszego nowego zleceniodawcy, czyli Kinga Courtneya. Się trudność nawet. Czekamy teraz na misję, kolejną misję. trzynaście minut odcinka, więc y, sobie dzisiaj trzy misje u Raya, jedną misję u Arasuki, misję King Courtneya, czy przyniosę dzisiaj pięć misji, przyniosę dzisiaj pięć misji głównych nawet, no. Wątkiem Raya, wątek Raya, wątek Raya daje nam to się do myślenia, wątek Raya, pyk. Wątek gangu Yakuza dają to nam do, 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 do myślenia, żeby... Dla Yakuzy, wcześniej misję dla Yakuzy, dla Yakuzy nawet, okej. Pach, ładnie bokiem, pyk, ładnie bokiem, ładnie bokiem, pyk, ładnie bokiem, pyk. Nie damy tego wygrać, ponieważ no... Nawet gościa...
Dobrze, punkt, dwa punkcik, punkt, dwa punkcik. Mamy trzy punkty, mam na razie trzy punkty, więc e, warto, warto robić tą misję, ponieważ no ta, ta misja później nam odblokowuje kolejne w grze, więc e, kolejna misja Gartneya i nawet no, Gartneya oczywiście następna misja to będzie oczywiście misja u... Później oczywiście będziemy robić jeszcze misję u Nadalowa jeszcze, to te misje jeszcze trudniejsze nawet, no. Jeszcze Uzi Rider, czyli misja z zabiciem Diablo, którą sobie wykonamy później nawet, no później od odcinku nawet, w tym odcinku, po tym odcinku, no po tym odcinku, po tym odcinku oczywiście, po tym odcinku nawet, no. Zawrócić teraz. Kontrolny, kontrolny pyk. Kontrolny, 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 później kontrolny, punkcik kontrolny. Są e, oczywiście goście, gdzie gość, ten gość. Ten gość zgubił, tak? Pyk. sześć punktów, sześć punktów, sześć punktów, tak? Więc y, szyb, szybciej nawet od gości, więc nawet szkoda, szkoda nas to kartę odstrzeliwuje, ponieważ no można trochę posłuchać ten wyścig, ten wyścig jednak nawet, no bo karton Okej, mamy punkcik, tak? Ja poziom siedem punktów, tak? Oni mają trzy dopiero, dwa, dwa dopiero, dwa mają dopiero dwa. No nie! Nie, to nie, nie gościu, nie gościu, nie gościu, nie gościu, nie gościu. osiem z piętnastu, tak? Okej. Oczywiście, no. O, gościu, ten gościu, ten gościu, pyk. No nie wierzę w to! Ach, tylko nie do tego, nie do tego. Nie wiem, gościu wypadł, gościu. No, jeszcze gościu wygrać wyścig. No nie, gościu wypadł, gościu. Gościu nie wygrał wyścigu, gościu nie wygrał wyścigu.
Dostaniemy za wyścig dziesięć tysięcy, ten tysięcy, ten wyścig, wyścig. Okej. Musimy wszystkie misje oczywiście u tego Courtneya, oczywiście nam wyścig, wyścig to wyścig trwał, okej, nawet wyścig trwał dość długo nawet. Proszę na przykład wyścigu nawet, wyścigu nawet, no. Jeszcze to, jeszcze to, jeszcze policja, no nie wierzę, no. Się jeszcze napotoczyli policjanci, pyk. Unzi Rider, misja u Courtneya, pyk. Się ładowarkę telefonu, żeby nam tutaj nie utrudniało nic nawet, no. Ta misja będzie dość prosta, więc to trzeba będzie wybijać wszystkich yy, gong, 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 Diablos. Nawet wyścig nawet. Dość nie, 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 nie! Ugh! No nie wierzę, nie! Misja nie udana, no nie wierzę w to, ej. Uch. No nie, widzicie to? Mission failed, nie udało się. No niestety. Może teraz się uda misję wykonać, misję przejść nawet, misję przejść nawet. To chyba dzisiaj będziemy mieli chyba całe domy faile dzisiaj nawet, no. Oczywiście lecimy dalej z tą misją, więc no. Kilkadziesiąt trzy procent gry mam, tak? Oczywiście nawet, no. Więc... Y...
Pyk, jeden, go, drugi gość, pyk. Pach, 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 okej, dwa, trzy, cztery, pyk, pięciu, cztery, pięciu, pyk, sześciu zabitych, sześciu zabitych nawet, no. Pyk, dobra, sześć, sześć, pyk, sześć, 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 osiem, dziewięć, wykon, dziewięć, wykon, dziewięć, dziewięć, wykon, dziewięć, wykon, dziewięć. Co nie wiem, co jedziemy dalej. Ta misja była dość łatwa, więc nawet był fail, na przykład był fail, na przykład był fail, na przykład był fail, tak. Nawet okej, właśnie. Oczywiście nawet, no, misja, misja wygląda, więc nawet z Yardis, z, z Yardis, on nas z Yardis nawet, no następny dodatek właśnie do Yardis póki co na razie, bo dla mnie jest zada zadanie, więc y, mamy spokój. I oczywiście na, na dzisiaj to oczywiście koniec. Dzięki za uwagę jeszcze raz. Y, i życzę wam y, odpo dobrego odpoczynku i na razie cześć i hej!